To jest taki szczególny czas, kiedy myślimy o naszych bliskich, którzy już odeszli. Oni są ważni i są na pewno też obecni w naszym życiu, w naszym myśleniu, w naszych sercach. Świadczy o tym chociażby fakt, że Polacy szczególnie potrafią pokonać czasem kilkaset czy kilka tysięcy kilometrów, żeby w tych dniach przy grobie swojego ojca, matki czy dziadków, czy może dzieci stanąć, pomodlić się, zapalić znicze czy złożyć kwiaty. Chciałbym jednak tutaj dokonać takiego pewnego jednak rozróżnienia. To nie jest święto zmarłych. Trzeba pamiętać o tym, że 1 listopada to uroczystość wszystkich świętych. To jest dzień pełen radości, kiedy wspominamy wszystkich, którzy osiągnęli chwałę zbawienia, którzy mają tę możliwość oglądania Boga twarzą w twarz. Wielu z nich wymieniamy w ciągu roku w kalendarzu liturgicznym. Wielu z nich znamy, znamy ich życiorysy, znamy ich dokonania, ale wiemy, że to nie tylko ta część świętych, bo świętych jest z pewnością o wiele więcej. To ci, którzy są już zbawieni, dlatego jest to święto pełne radości i tak powinno być też przeżywane. Natomiast wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych, które obchodzimy 2 listopada, to jest właśnie ten dzień, który poświęcamy naszym bliskim zmarłym. Modlimy się za nich, gdyż wiemy o tym, że zanim człowiek osiągnie chwałę nieba, chwałę zbawionych, to musi też przejść jakby przez właśnie ten pryzmat Bożego miłosierdzia. Człowiek odchodząc z tego świata nie zawsze ma czas pojednać się z Panem Bogiem, nie zawsze ma czas odpokutować swoje błędy, swoje grzechy, swoje winy. Dlatego jest właśnie prawda o czyśćcu, czyli o tym stanie, w którym człowiek oczekuje na to Boże miłosierdzie, na pełne zjednoczenie się z Panem Bogiem. I w sposób szczególny właśnie 2 listopada myślimy o tych wszystkich, którzy tego oczyszczenia właśnie, w których to oczyszczenie się dokonuje. Dlatego podstawową rzecz, jaką możemy naszym zmarłym złożyć, to jest przede wszystkim nasza modlitwa. To jest ofiarowana msza święta, modlitwa, odpusty, dlatego też wypisujemy wypominki, czyli wypisujemy imiona, nazwiska naszych zmarłych i polecamy ich modlitwie Kościoła.
I myślę, że przy tej okazji warto też może zachęcić, zwłaszcza rodziców, żeby wypisywanie wypominków dokonywało się w rodzinie razem z dziećmi, bo to jest też doskonała okazja, żeby poznać swoją rodzinę. Bo często tak jest, że dzieci pytane w szkole o dziadków, no jeszcze tutaj nie mają problemu, żeby powiedzieć imię, nazwisko dziadka, kim był, czym się zajmował. Natomiast gdy już mówimy o pradziadkach czy o jakiejś dalszej rodzinie, to tutaj już są problemy, a to jest właśnie też doskonała okazja, żeby przypomnieć właśnie historię swojej rodziny, swoich korzeni, poznać ją, żeby też wiedzieć, skąd się wziąłem, dlaczego jestem taki, a nie inny. Dlatego myślę, że warto również i pod tym kątem przeżyć ten czas wszystkich świętych, uroczystości wszystkich świętych i wspomnienia wszystkich wiernych zmarłych. Nie zapomnijmy, że podstawową sprawą to jest nie tylko zapalenie znicza, położenie kwiatów, ale przede wszystkim nasza modlitwa.